Da się załatwić, ale są to sprawy, które trzeba koniecznie chcieć załatwić. Na to czekają również mieszkańcy naszej gminy. Z pewnością jesteście Państwo ciekawi, co ja jako kandydat na burmistrza proponuję. Szanowni Państwo, mój program podzieliłem na kilka segmentów. Pierwszy z nich to sprawne funkcjonowanie administracji samorządowej, która powinna tak samo służyć wszystkim jego obywatelom. Bo to państwo, to wy jesteście pracodawcami, a nie klientami. Przede wszystkim należy usprawnić funkcjonowanie Urzędu Miasta i Gminy w Opatowie przez znaczne skrócenie czasu załatwiania spraw. W tym celu należy stopniowo zlikwidować referaty, a zastąpić je samodzielnymi stanowiskami pracowniczymi. Za załatwienie sprawy nie będzie wtedy odpowiadał referat, lecz konkretna osoba, kompetentna osoba.